Agroturystyka w powiecie nowotomyskim zdobywa coraz większą popularność. A wszystko dzięki koniom. Taki właśnie sposób na przyciągnięcie wymagających gości znaleźli tamtejsi właściciele gospodarstw. Sześć lat temu Anna Agaciak otworzyła w Trzcielu Odbudowie swoje ranczo. Zaczynała od dwóch, a teraz posiada aż osiem koni. Nie miała wątpliwości, że będzie to dobry kierunek dla jej gospodarstwa.
Zainteresowanie wielkie klientów, gości, którzy przyjeżdżają do mnie z dziećmi i pytają, czy jest taka możliwość, żeby nauczyć się je- jeździć konno. Kontakt ze zwierzętami, dotyk.
I coraz więcej młodych ludzi interesuje się końmi. Marcin Wesoły swoją przygodę z tymi zwierzętami rozpoczął osiem lat temu. Z powodzeniem bierze już udział w corocznych zawodach konnych organizowanych w Posadowie koło Nowego Tomyśla.
Jest to pasja, od małego dziecka trzeba jeździć na koniach, żeby osiągnąć coś w tym sporcie.
Pasja i promocja turystyki konnej powodują, że konkurencja na tych zawodach jest coraz ostrzejsza. Swoje umiejętności sprawdza tu co roku ponad stu zawodników i tyle samo koni z Wielkopolski i województw ościennych. Impreza reaktywowana została dwanaście lat temu przez miłośników koni z Posadowskiego Towarzystwa Jeździeckiego.
To jest jedyna w tym typie impreza na, te, na terenie naszego powiatu, ale są organizowane w celu współzawodnictwa sportowego. Tutaj zawodnicy mogą zdobyć licencje, które uprawniają do startu w wyższych klasach.
W Posadowie nie brakuje miłośników hipicznych imprez.
Bywamy na tych zawodach co roku. No dzisiaj w tym roku bardzo dobra pogoda, tak? Słoneczne, ciepło, także jest miło, przyjemnie, jak widać dużo koni.
Uwielbiam konie, chociaż na nich nie jeżdżę.
Starostwo Powiatowe w Nowym Tomyślu wspiera powstawanie kolejnych szlaków konnych i gospodarstw oraz działalność miejscowego Koła Związków Hodowców Koni Wielkopolskich.
Niektóre z tych ośrodków świadczą usługi w zakresie turystyki konnej, inne w zakresie hipoterapii. I tak naprawdę pamiętamy również jako powiat o edukacji przyszłych kadr dla tych ośrodków. Proponujemy w Zespole Szkół Rolniczych w Trzciance zawód technik hodowca koni.
W powiecie nowotomyskim działa już kilkanaście ośrodków, które oferują turystykę konną.